Witam wszystkich po raz kolejny w Zagrajmy w Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. Informacja na początek. Po pierwsze nagrywam to już chyba z czwarty albo piąty raz, więc sorry, jeśli mam już trochę dosyć. A po drugie zepsuły mi się słuchawki i muszę korzystać ze słuchawek zastępczych i właśnie nagrywam piąty raz, bo nie mogę ich skonfigurować. Ale z tego co widzę już powinno być ok, więc po prostu zajmę się Saesenthessis w tym momencie i no, ona mi przyłoży z pięści, ja mam Quena. Znaczy wiecie co, na Saesenthessis jest taka taktyka, że po pierwsze trzeba mieć Quena cały czas, po drugie najlepiej ją atakować, jak skończy ziać ogniem. To wtedy jest taka najbardziej wrażliwa na wszelkie ataki. Nie wiem, może jak jest wylewelowany Quen, to jest łatwiej. Bo ten wylewelowany po pierwsze trwa dłużej, po drugie odbija obrażenia. Z tego co wiem, chociaż ja nigdy w znaki w grze nie inwestowałem, więc no właśnie o tym zianiu ogniem mówiłem, więc trudno mi coś powiedzieć, tak tylko mi się wydaje. Oczywiście trzeba też założyć, że Geralt uderzy Saesenthessis, bo on miewa z tym małe problemy. Nie wiem, wiecie co, nie wiem kiedy uzyskam tamte słuchawki. Znaczy chcę je wysłać do reklamacji może za 2 tygodnie, może za 3. Trudno mi cokolwiek powiedzieć, teraz będzie tak atakować cały czas. Dobra, może to trochę bez sensu.
Zdychaj.
Niech robi swoje tam. Nie, Geralt, nie miałeś atakować. Przynajmniej nie teraz. Dobra, niech sobie tam przeleci. No. A, bo mi się Quen skończył. Oh fuck. Nie zauważyłem nawet. <clears throat> Przepraszam. No i to właśnie jest to, zobaczyliście jakiego hita ma Saesenthessis. Jeśli uderzy nas bez Quena, to ma nas na 2-3 hity w ogóle, więc no, nie jest to łatwa walka. Znaczy łatwa, no ona sama sobie nie jest skomplikowana, tylko po prostu ma damage. Ma strasznie wielki damage. Nie wiem, na normalu nie pamiętam na ile hitów mnie miała. Na trudnym są to 3-4.
No i teraz się znowu Quen skończy, trzeba chwilę uważać na nią. Zarzucamy Quena i od nowa. O, teraz znowu płomieniami, to fajnie. Postaram się nie zginąć. Chociaż cały czas jeden hit i ten, niby tam jaskółka mi to HP regeneruje, ale musi je zregenerować całkiem sporo, żeby Saesenthessis miała mnie na więcej niż jednego hita. No, teraz kawałek się od niej odsunę. Nie chcę też zużywać całego wigoru, bo może się okazać, że zostanę bez wigoru i wtedy zacznie się problem. No ale na wszelki wypadek, no właśnie. Teraz zostanę z jednym tym wigoru. O, teraz zużyję płomień, no to fajnie. No, teraz a zaatakuje tak. Możemy przez chwilę dać się zregenerować HP. No kurde, nie wiem za bardzo, jestem trochę w dupie teraz. No, udało mi się. Dobra, dawaj, Geralt. Wow, no o tym właśnie mówiłem, trzeba uważać strasznie na nią. Teraz nas trochę wzięła, ale spróbujemy nadrobić. No właśnie. Dobra, już whatever. Co chcę, żeby użyła swoich płomieni. No. Saesenthessis, nie bądź taką suką, naprawdę. Przypomniał mi się trochę Kingdom Hearts. Tam można było bić bossa bardzo dobrze przez całą walkę, a na przykład ostatni pasek mu zbijać przez 5 minut. Eliksiry mi się skończyły, nice. Teraz to ja już w ogóle nie wiem, co z nią zrobię.
Więcej was matka nie miała?
No nie jest za ciekawy w tym momencie. Ale to długo ta walka trwa, skoro już mi się eliksiry skończyły.
No nic, no. Może się <laughs> okazać, że to będzie walka przegrana. Jak ją teraz wygram, to będzie nice. Nie wiem. Wcześniej mi tak sprawnie z nią szło. Teraz jakoś nie mogę. Dobra, <laughs> wygrałem walkę. Nie wiem, czemu mi tak kiepsko poszło. No ale mniejsza z tym. Teraz mamy Quick Time Event. Czyli wbijamy jej najpierw miecza w gardło, a później się lecimy z nią przelecieć. Lecimy z nią przelecieć, słowotwórstwo na poziomie, wiem. No i to już teraz w zasadzie jest koniec aktu trzeciego, taki nieoficjalny. Możemy popatrzeć, jak Geralt się zabawia ze smokiem. Później pogadamy i będzie... No i koniec aktu trzeciego, w tym momencie epilog się załącza. Właśnie nie jestem pewien, czy on nie miał tego sztyletu wbić jej w serce przypadkiem. Tak tylko mówię, bo to powiedziała Filippa.
Chyba darujemy sobie banalne stwierdzenia.
Chyba tak, nie są potrzebne.
A jednak wyczuwam twoją gotowość do dalszej walki.
Przed chwilą szło na śmierć i życie.
No tak. Zgodnie z tradycją mojego rodu powinnam się teraz podzielić moim skarbem.
Nie trzeba. Dasz radę wrócić do Vergen?
Chyba tak. Szybko się regeneruje.
Powiedz lepiej, co teraz będzie z Iorwethem.
To terrorysta, bądźmy szczerzy. Nie będę go wybielać ani okłamywać kogokolwiek. Musi sam zasłużyć na szacunek i być może za kilka pokoleń ludzie zapomną.
Posłużyłaś się nim.
Geralt, Iorweth zabił więcej ludzi niż ty zjadłeś kotletów. Nie jest kimś, kim można się od tak posłużyć. Uwierzył we mnie. I od początku miał pełną świadomość, o co walczymy. To jego wybór.
Ty naprawdę nie rozumiesz, o czym mówię. Nie zauważyłaś tego maślanego spojrzenia?
Walczyliśmy razem za sprawę.
Iorweth zrobi dla ciebie wszystko. Pytanie, co ty zrobisz dla niego?
Dla Scoia'tael zawsze znajdzie się miejsce w wolnej Dolinie Pontaru. A jeśli chodzi o samego Iorwetha, to nie twój interes. W sumie przydałby mi się chłop.
Filippa skorzystała z zamieszania. Nie obawiasz się, że ujawni twoją tajemnicę?
Nie mam na to wpływu i nie mam zamiaru ścigać Filippy. Być może los zetnie nas znowu, a może nie. Czas pokaże.
Ona nie poddaje się łatwo. Wyliże się z ran i spróbuje znowu przejąć nad tobą kontrolę.
Tym razem będę ostrożniejsza. Teraz wiem o Eilhart więcej niż by chciała.
Więcej?
Byłam posłuszna Filippie, ale nie byłam ślepa. Nie zdołała ukryć przede mną swoich sekretów. Znam jej słaby punkt, mogę ją zniszczyć w jednej chwili.
Cenna i niebezpieczna wiedza.
Dlatego zachowam ją dla siebie.
Sheila i Filippa wypadły z gry. Loża poniosła porażkę.
Dobrze, ale obawiam się, że jeszcze o nich usłyszymy.
Z pewnością. Wiesz, że wojska Emhyra przekroczyły Jarugę?
Spodziewałam się, że może do tego dojść. Filippa też. Cóż, pobiliśmy szlachtę Aedirn i Henselta. Jeśli los się do nas uśmiechnie, pobijemy i cesarza.
Nie jesteś pierwszym smokiem, z którym rozmawiam.
Spotkałeś mego ojca, Villentretenmertha, szerzej znanego jako Borch Trzykawki.
Sądziłem, że nie mógł mieć dzieci.
On też tak myślał.
Nie wnikam. To po nim odziedziczyłaś zdolność polimorfii?
Umiem przybrać tylko jedną ludzką postać. On zmieniał się swobodnie w kogo chciał.
Nie masz jego szybkości i odruchów. Złotej łuski też nie zauważyłem.
Nie mam też wąsów i piwnego brzucha. Przykro mi, że cię rozczarowałam.
Wybacz, zawodowa ciekawość. Co teraz porabia Borch?
Któż to wie? Nauczył mnie tego, co uznał za stosowne i odleciał w siną dal. Taki smoczy zwyczaj. No i nadał mi imię.
Saesenthessis, o ile dobrze usłyszałem.
Wolę być Saskią.
Czas na mnie.
W Vergen będziesz zawsze mile widzianym gościem. A może chciałbyś tam zamieszkać?
Mam inne cele.
Wiem. Żałuję, że nie mam zdolności jasnowidzenia, jak mój ojciec.
Czasem lepiej dać się zaskoczyć.
Bywaj, Wiedźminie.
No i to był oficjalny koniec aktu trzeciego. Teraz został tylko epilog, ja tylko poczekam, aż Iorweth się wygada, więc... Znaczy, poczekam, aż się wygada i spróbuję... Jezu, sorry, mam dzisiaj naprawdę zły dzień. Poczekam, aż Iorweth się wygada i zobaczę, jak to wszystko się nagrało. O, powiedziałem w końcu fajnie. Po prostu mi komputer i YouTube sprawia problemy i w ogóle nie chce mi się już żyć trochę. Jestem emo i zaraz się potnę. Dobra, skończyłem.
Co z Saskią?
Żyje. Jest ranna, musiałem ją pokiereszować. Nabiła się na drzewo, potem jeszcze ten sztylet, ale wyliże się. Górskie powietrze dobrze wpływa na smoczą skórę.
Jesteś najbardziej szlachetnym człowiekiem, jakiego znam, Gwynbleidd.
Nie jestem człowiekiem.
Dobrze, że przypomniałeś, bo przez chwilę moja nienawiść do tego gatunku zaczęła topnieć.
Co z Leto? Złapaliście go?
Dziwna historia. Siedzi w dawnym obozie Temerczyków. Chyba czeka na ciebie.
Skąd wiesz?
Widziałem go. Matrice.
Chodźmy, a ty opowiadaj, co tu się działo.
Gdy walczyłeś z Saskią, w mieście rozegrał się krwawy spektakl.
Kto grał główną rolę?
Aktorów było wielu. Z początku chodziło o polowanie na zdrajców, ale łowy szybko się przekształciły w pogrom wszystkich magów. Doszło też do paru starć między żołnierzami Kaedwen, Redanii i Temerii. Gwałty, grabieże i morderstwa. Niekoniecznie w tej kolejności. Tym zajmowali się pobożni rycerze zakonu i żołdactwo poszczególnych władców. Królowie opuścili miasto tuż po ataku smoka w towarzystwie doborowych oddziałów.
A czarni?
Próbowali zachować neutralność. Znaczy strzelali do wszystkich, którzy zbliżyli się do ich obozu.
Dobra, to ja w tym momencie zapiszę grę i zaraz do was wracam.